Siemano ludziska, z tej strony Maras i witam was z powrotem w serii Zagrajmy Modnie, trochę zaniedbanej serii przeze mnie. No ale co zrobić? Tak więc ludziska, dzisiaj mod do Maxa Payne'a, Chronicles. I co? Podesłał mi to kolega. No ponoć bardzo dobrze zrobiony mod, ale krótki, nie wiem, nie grałem, nie przeszedłem całego, także nie wiem. Ale z tego co mi mówił. Mm, I teraz tak. O co chodzi w modzie? Mod jest zrobiony na mm, historię opowiadającą między pierwszym Maxem Payne'em a drugim. Yy, I dosyć ciekawie się zapowiada, tak więc zacznijmy sobie pierwszy epizod na poziomie trudności detektyw. No i oczywiście mm, zagrałem sobie dwa pierwsze rozdziały, naprawdę bombowo zrobione. No okej, może sobie to przewiniemy i prawdopodobnie będę musiał władować mm, ten filmik na mój drugi kanał, ponieważ jest tu dosyć sporo muzyki z zaczerpniętych innych gier, o ile się nie mylę. I teraz tak, mniej więcej dowiadujemy się o historii, to jest na razie prolog.
The flesh. The flesh.
Naprawdę bardzo fajnie zrobiony mod.
I think I'm dead. I don't know. I don't know.
Ja za bardzo się nie będę w niego wczuwać.
Is this the Payne residence?
Podaruję sobie to jakoś. I teraz tak, jak słyszycie, muzyka nawiązująca do Silent Hill trójki, tak więc przerzucę to na swój mm, drugi kanał, żeby nie mieć problemów. Oczywiście zobaczycie go na oryginalnym kanale. Więc tak, grę zaczynamy na komisariacie. Tutaj sobie dwóch chłopaków rozmawia.
It's not the same thing. I'm telling you. I understand what
A my lecimy prosto do szefa. Także po prostu przeszedłem kilka tych pierwszych misji, drugą chyba yy, misję po prologu zrobię na ślepo.
Hey, Max Payne! The chief's waiting for you.
Okej, i lecimy do yy, brawury. Zobaczmy, co nam powie ciekawego. Okej, ja sobie tu troszeczkę przestopuję i teraz tak. Mówi nam o nowej sprawie, bla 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 bla. Nie chcę mi się ludziska bardzo w to wczuwać, tak więc zastopujcie sobie filmik i sami się dowiecie, o co chodzi. A, nie to, to. No i dobra. I spadamy z powrotem na parking policyjny. Fajnie, że teraz możemy się troszeczkę pokręcić po niedostępnych lokacjach, jakie mieliśmy miejsce w dwójce. Tak więc gorąco wam zachęcam do poznania tego moda, bo są mało co związane jest z fabułą. Bo to jest moment wstąpienia Maxa do N A P D.
Okej, no i jest masa nowych map, co mnie bardzo cieszy. Nie jest zrobiony yy, po prostu remake yy, gry, tylko po prostu jest zacznięte praktycznie od nowa. To jest zupełnie inaczej się w to gra. Ja wiem, że był szał na Maxa Payne'a trójkę, ale Max to Max. Dwie pierwsze części są spoko. Trzecią tak widziałem na innych mm, kanałach i za bardzo mi tak nie przypadł do gustu, ale nie powiedziane, że go nie zrobię. Prędzej czy później. Okej. Okay. W tej misji musimy pogadać z tym oto koleżką.
Hey, detective! Come on this side. I've something to tell you.
No taki bardzo flegmatyczny koleś. Okej. A, tutaj bym zapomniał. No super, i od razu spadłem.
I know what you're looking for, and I've something that might interest you.
No okej.
Search the place, strip it down. Papers, photos, everything needs to go.
I to mi się podoba, ludziska. Już zaczyna się zabawa z grubej rury.
This place needs to be cleaner it's ever been.
Poza prologiem.
Okay, you wanna clean? Come and clean that.
Czemu on ma lepszy sprzęt? Dziękuję. I osłonimy naszego koleżkę. Już mamy dwie berety, to mi się podoba, dual wielding. Jak to Royo mówił w swoich filmikach. Chiki Jeansy. I tak, e, subskrybuję niektóre kanały. Oczywiście zrobię vloga na ten temat. Kogo subskrybuję i kogo doceniam. Na pewno jest masa ludziska zagrajmerów, których będę polecać. Oczywiście ich subskrybować i będę pomagać im jakoś mm, zdobyć popularność. Ja wiem, ja mam mało widzów, ale zdobyłem je dzięki swojej ciężkiej pracy. Jestem z tego dumny. Tak więc podziękowania dla was, że mnie nadal oglądacie. No okej, i zajmiemy się rozgrywką. Już zaczyna, zaczyna się robić dłuższy bullet time. Okej, M P pięć, M P pięć, ja chcę M P pięć! Okej. Niezły karambol.
Okej. Dobra. Zajmiemy się tym kolesiem. I teraz tak, ktoś tu jest? Nikogo nie ma. Dobra, ciężarówka spadła do mm, rzeki. Właściwie jaka to rzeka płynie w Nowym Jorku, bo to chyba jest w tych... Mm, w tym mieście. A to się rozgrywa? Okej, i to będzie mieć króciutki szturm. Dobra, gdzie to są jeszcze chłopaki? A, epicki reloading z fajnym filtrem. To mi się podoba. Okej, ja poproszę Pump Action Shotgun na tych chłopaków z ferajny. Do kogo wy strzelacie? Aha, no, mojego kontaktu. I dostałem się w ogień krzyżowy. Okej. I to jest, powiedzmy, sam początek rozgrywki. Jeszcze sobie przejdę mniej więcej na ślepo, albo do pierwszego zginięcia drugą mapę. Na razie mod zapowiada się świetnie.
Here you are. I found that the other night.
W ogóle, no, gra zasługuje na miano z początku teraz co widzę. Szkoda, że Max jest trochę niemy, ale zasługuje na ten przydomek Max i jedna, jeden i jedna druga.
Oh, detective. Thank you.
No to by było dobre. Tak samo jak naga broń. Okej, dobra. No i ma jakiś trop Max. No i lecimy. Okej, ja wam mm, podaruję loading do tej mapy, bo jest bardzo długi. Yy, I tak więc zobaczymy się zaraz po loading. Dobra, ludziska, witam was już po dłuższym loadingu. Jesteśmy z powrotem w rozgrywce i okej. Oczywiście jak widzicie, poziom życia się nie zmienił, co miało to miejsce w niektórych innych maxach.
I'm not a violent man by nature, but it pisses me off more than anything when they do that.
I tu mamy pierwszych kolesi do ściągnięcia.
It's an insult.
Ale czemu broni mi zabrali?
That's what it is.
To jest ciekawe. Headshot! To mi się już podoba. Tego kolesia spróbujemy.
Załatwić w ten sposób. No, epicko. E, więc tak, sprawa wygląda troszeczkę jeszcze z tymi ruchami postaci, nie wiem, jak to będzie wyglądało zresztą. I tak, wiem, czwartek mam niezagospodarowany. I więc tak, mam pomysł co do niektórych serii. Więc tak, jak środę tutaj macie, zagrajmy modnie. Mam nadzieję, że teraz się będę wyrabiać z dodawaniem filmików. To czwartek może bym zrobił... Yy, zagrajmy z jakiegoś moda, którego już wam pokazałem, żebym mógł zrobić sobie na przykład jakąś króciutką serię w czwartek. Czemu by nie? Co wy na ten pomysł? Piszcie w komentarzach. Przemyślimy to wszystko. Okej, a na razie tu mamy pierwszego gościa jeszcze do ściągnięcia. Oczywiście head, shot i teraz tak. Poproszę jakąś inną broń. Czemu nie mam drugiej beretty? Szkoda trochę. Okej, to jest zamknięte. Hmm. Jakim narzędziem można go tutaj wykończyć, bo on ma shotguna. Dobra, załatwione. I teraz troszeczkę hmm, pobawię się z tamtymi kolesiami, bo tutaj już zginąłem. No, grałem sobie tak na wolnej zasadzie. I już muzyka się zmienia. Bardzo fajnie. Dobra, z grubej rury się zaczyna akcja. Dobra, jak tak mnie z koktajla będą zachodzić, to mi się już nie, nie wcale nie podoba. A jeden z tej, drugi z tej, tak? Na tej zasadzie się bawimy. A! No i niestety ludziska zginąłem. Tak więc co? Mam nadzieję, że pokazanie mo moda wam się podoba. Bo mi naprawdę przypadł do gustu ten mod. Naprawdę bardzo mm, klimatyczny. Jak na sam początek rozgrywki. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli właśnie zrobić, żebym zrobił czwartkowe, zagrajmy z jakimś modem. Nie ma problemu. Yy, wszystko można załatwić ze mną, jestem ugodowy. I tak więc co, ludziska, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!